Siemanko! Witajcie bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Przygód z Margonem. Ubrałem sobie Mikołaja, żeby być tak świątecznie, bo świąteczny klimat, świąteczne porządki, przynajmniej tak to wygląda u mnie. I teraz... Oj, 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 co to się... Nie spodziewałem się. Nie, to nie było zaplanowane. Nie, a nie, jednak było. Chciałem taki fajny być, wiecie, tak zagrać, ale dobry ze mnie aktor i niestety nie wyszło, okej? Mamy tutaj piekielnego kościoła, moi drodzy. Tak jak widzieliście na początku, prawie 5000, w zasadzie jak oglądacie, to już jest 5000, także bardzo wam za to dziękuję. I więcej o tym będę mówił w dalszej części tego filmika, na którą was zapraszam, także widzimy się na mojej kolejnej postaci. Okej, przelogowałem się teraz na moją najmocniejszą postać, może z największym levelem. I teraz opowiem wam o tym, do czego będzie odnosił się ten odcinek, moi drodzy. Może ubiorę sobie, o niech będzie ten bałwan, trochę podobny do mnie. Ale chciałbym ci powiedzieć o tym, na czym będzie wyglądała nasza akcja, czyli pomoc, nasza akcja youtuberów Margonem, w której będziemy zbierać pieniądze na WOŚP, bo dużo osób pytało po filmiku, który pojawił się wczoraj, chociaż niby go oglądali, ale nie wiedzą o co chodzi w tej akcji i to troszeczkę tego nie ogarnąłem, jak można oglądać, a nie wiedzieć, o co chodzi w tej akcji. Ale już wam, moi drodzy, opowiadam. Tutaj sprzedam jeszcze jakieś rzeczy, które tutaj mi troszeczkę zawadzają w ekwipunku. I strasznie dużo się tego zebrało, nie wiem z czego nawet tak naprawdę, tych itemków jest tutaj bardzo dużo. Cała akcja polega na tym, że 14 youtuberów margonem zbiera pieniądze na jedno wspólne konto na Live MSG. W opisie macie linka do Live MSG. Możecie już teraz przesłać coś na ten cel, a będziecie brali udział w puli do głosowania, w której będziemy losowali zwycięzców, bo już tłumaczę, na czym to będzie polegało. Może przeloguję się na jakiegoś Sichzo i sobie poszukamy przewa na przykład, będzie fajny background, fajne to będzie na moją tutaj przemowę. Przemowę? Przemówienie? Bardziej przemówienie, myślę przemówienie bardziej, nie przemowa, bardziej przemówienie. Więc wygląda to tak. Wy wysyłacie jakąkolwiek sumę, jakąkolwiek chcecie, od tej najniższej i za każdego donate'a jesteście brani udział, <laughs> jesteście, jak ja mówię w ogóle źle, za każdy jeden donate, który wrzucicie na konto LiveMSG, jesteście brani do, jesteście dodawani do puli, z której będziemy losować nagrody. A nagrody naprawdę udało się wynegocjować super, świetne według mnie, naprawdę świetne. Gadżety od Margonem oficjalne, paczki smoczych łusek, paczki różnych dodatków od różnych, wiecie, takich bonusów, jak są na przykład w PC formacie, coś takiego. Specjalny wygląd, uwaga, specjalny wygląd dedykowany do tej akcji, także ludzie, którzy będą wspierali, mogą wygrać wygląd, który jest specjalnie dedykowany dla tej akcji, co jest w ogóle szalonie fajne według mnie. Kolejną sprawą to To są zaproszenia na światy prywatne. Kilku już zarządców się zgodziło, że osoby, które będą spełniały wymagania, a wygrają, to będą przyjmowane na światy prywatne, także całkiem spoko akcja z tego wychodzi. I ona zaczyna się dzisiaj o godzinie 15 live streamem Nomirka, także w zasadzie już teraz możecie wysłać, już, bo gdy będzie ten filmik, to już będzie pewnie po 15 w środę, ale jeśli naprawdę, jeśli chcecie pomóc i chcecie przy okazji coś wygrać dla siebie, to jak najbardziej polecam wam tą akcję, ja się w nią zaangażowałem. I teraz właśnie, może moja rola w całej tej akcji. Osiągnąłem 5000 subów. To, co widzieliście na początku filmiku, to był stan z godziny 11, teraz jest godzina 13 i jak ktoś jest na grajkowniku Grajka, na których was zapraszam, to możecie tam zobaczyć, już jest screen na tle, 5000 subów osiągnięte i moi drodzy, po świętach, po drugim dniu świąt, około, właśnie ciężko mi jeszcze powiedzieć, który dzień dokładnie, ale myślę, że około za tydzień, mniej więcej za tydzień i jeden dzień będzie livestream, będzie to livestream, który będzie w jakości HD lub Full HD, bo będę nie nagrywał ze swojego pokoju, przeniosę się do innego studia. Tam mamy super internet, mamy świetne warunki, świetny sprzęt, także w tamtym studiu, z tamtego studia będę sobie streamował dla was 4-5 godzin stream, naprawdę wypasiony stream. Planowaliśmy, aby były jakieś jeszcze fajniejsze nagrody, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, może w praniu wyjdzie, że będzie jakiś paysafe card do wygrania czy coś takiego. Także jak najbardziej zapraszam już na ten livestream, będzie oczywiście osobny filmik zapowiadający go, nie będzie to tak, że łop, teraz stream, teraz nie, będzie myślę, że dzień, dwa, trzy dni wcześniej nawet zapowiedziany. I też przy współpracy z MargoTube. MargoTube to jest właśnie, tak nazywa się ten fanpage, też w opisie będziecie mieć linka do MargoTube'a, możecie tam wbijać i tam zobaczycie, kto ma aktualnie livestream, bo naprawdę jeśli jest 14 osób zaangażowanych, to to będzie wyglądało tak, że cały dzień będzie można oglądać content produkowany przez członków MargoTube'a. Także moi drodzy, cel jest jak najbardziej szczytny, a akcja naprawdę, naprawdę fajna i dobrze zorganizowana. Także zapraszam was do chłopaków i dziewczyn, bo chyba jakiś dziewczyn Ari jest, ale Ari nie ma swojego contentu, więc nie. Także zapraszam was do chłopaków na kanały, na live'y do nich i oglądajcie i po prostu bawcie się, bo naprawdę świetna robota. W ogóle jeśli możecie, jeśli macie jakiś priv i chcielibyście mi polecić jakiś priv, to śmiało piszcie, bo nagram jeszcze osobny odcinek o tym, co się dzieje na Inferno, bo to jest porażka, że jeden klan po prostu zagarnął sobie całą władzę. Wszyscy super moderatorzy są w tym jednym klanie i niszczą ten drugi, czyli mój klan, tylko dlatego, że jest lepszy od nich. <laughs> Niestety, tak było. Dopóki nie zaczęli wszystkich z mojego klanu bardzo, bardzo srogo traktować i dawać im bardzo dużo kar, to mój klan był lepszy 3-4 razy nawet, bo chyba był stosunek walk 1000 do 100 wygrany na mój klan i mieliśmy dużo większą siłę, a teraz niestety mój klan został jak to się mówi? Rozczłonkowany? Nie, tak inaczej się mówi.
Ale wiecie, o co mi chodzi mniej więcej. Po prostu rozbili mój klan, jest teraz z 30 aktywnych graczy, zrobiło się aktywnych 10, bo cała reszta poleciała na Syberię i po prostu jest to porażka, porażka i parodia. Do tego gościa z klanu trzeciego, takiego chill, czyli jakby trzeciego na Inferno, bo są tylko trzy w zasadzie. I w tym trzecim właśnie też najlepszego gościa wyrzucili za to, że prowokował, co nie miało miejsca nigdy. Ale wiecie, no tak to jest i dlatego szukam nowego priwa, jakby ktoś miał jakiś, jakby ktoś chciał polecić, o tym też oczywiście nagram jeszcze osobny odcinek, że szukam priwa. Teraz chciałem się głównie skupić na tym, na czym będzie polegała nasza akcja. Do tego na końcu tego filmiku będziecie mieli jeszcze bicie herosa eventowego. I do tego chciałem wam bardzo podziękować za 5000 subów, ale będzie jeszcze osobny filmik, nie wiem, czy nie będzie vloga. To wszystko okaże się na dniach, jeśli będzie vlog, to jeszcze do końca tego roku się pojawi. Ale tak, chciałem wam mega podziękować za 5000 subów, których jest naprawdę, naprawdę dużo i chciałem do końca tego roku mieć 3000. Taki był cel na ten rok, żeby mieć 3000 subów do końca tego roku. Jest prawie dwa razy tyle, jest 2 trzecie. Jest dużo, dużo. <laughs> 166% celu tak naprawdę osiągnąłem, co jest dla mnie niesamowitą po prostu sprawą. I tym, ile ostatnio miał ludzi ogląda, ile zostawicie łapek w górę, to jest naprawdę fantastyczne i bardzo, bardzo, ale to bardzo wam za to dziękuję. No i jeszcze raz zachęcam do brania udziału w akcji WOŚP, dobrze. Skończę szukać tego przewa i wracam tutaj do porządkowania swojego domu. Dzisiaj taki odcinek krótszy, bo już powoli czuć tą atmosferę świąteczną i trzeba sprzątać. Ja muszę sprzątać dużo. Znaczy no, swój pokój, a to sporo jest, bo dawno tego nie robiłem. I na razie słabo mi idzie, bo od jakichś 3 godzin tylko podkurzałem. I to jeszcze tylko łóżko i za łóżkiem. A została mi jeszcze cała reszta pokoju razem z komputerem i z, no w sumie z laptopem, bo komputer jeszcze stoi w pudle. Także no sporo <laughs> tego zostało. I w ogóle tak, może nie, do live'a jeszcze na pewno nie uda się złożyć nowego komputera. I do końca tego roku obawiam się, że już się nie uda, ale zaraz po nowym roku prawdopodobnie już będę miał cały komputer, bo brakuje jeszcze tylko ramów, brakuje monitora, myszki, klawiatury, ale to akurat będzie tak sprawa groszowa. Monitor, myszka, klawiatura, aczkolwiek no brakuje tych ramów i troszeczkę mi szkoda, ale chyba do końca tego roku się nie uda go złożyć. Mimo wszystko nie spodziewałem się, że tak szybko uda mi się na niego po prostu uzbierać, bo no uda mi się to mega, mega, mega szybko. Dobra, zostało tylko Andarum. Mam dziwne wrażenie, że Przewo jest wybity. W ogóle dzisiaj zlotali mi legendę z Przewa. Legendę na Paladyna i na Tropiciela. Bałem się, ja tak patrzę, kurde, chyba moją legę zlotali. Nie, jednak nie, jednak nie moją, Natanska nadal nie ma legendy. Od półtorej roku nikt jej nie zlotał, naprawdę nikt. Albo nawet blisko 2 lat. Ja na początku tego w lutym zlotałem legendę. Na tą samą, która dzisiaj spadła. I to widzieliście na odcinku, ale no, nikt nie zlotał tej na tancerza i po prostu nie mogę jej zdobyć w żaden sposób. I Orlica nadal jest niepokonana. Oczywiście jest jeszcze zbroja za kamienie, tylko jej stworzenie troszeczkę zajmuje czasu, bo trzeba między innymi mieć kamienie z karma, które teraz dopiero spadły, kamienie z karma, także Ciężka sprawa, ciężka sprawa z tymi kamieniami z karmazyna. Dobra, zostało nam jeszcze otrzymano, awansowałeś na poziom 280. Gratuluję Seitaro Bonushi. Zresztą pozdrawiam mój klan Potępieni Herosi i Magica Szarego, który jest bardzo często karany przez supermoderatorów i przez zarządcę Inferno. To jest porażka naprawdę, co oni robią. Ale już napisaliśmy na panel kontaktowy, także czekam na odpowiedź. Mam nadzieję, że coś się w tej sprawie zmieni. Nawet jeśli mieliby wysłać Inferno na Unię, to po prostu powinni to zrobić, ale najbardziej to powinni zbanować i ukarać tych wszystkich, którzy do tego doprowadzają. Dobrze, moi drodzy, nie ma tego przewa, dlatego zaraz będziecie mieć bicia i przewa, i herosów eventowych. Dziękuję bardzo serdecznie za 5000 widzów. Widzimy się na live, widzimy się w kolejnych odcinkach. Clash w tym przed świętami jeszcze, znaczy nie wiem czy przed świętami, ale w okresie świątecznym planuję filmiki. Jeszcze będzie jeden z Margonem, znaczy bo tak naprawdę święta trwają do poniedziałku, tak? Poniedziałek jest drugi dzień świąt. Do poniedziałku oprócz tego będzie jeden odcinek Margonem, czyli dwa odcinki Margonem, Sharks and Fidget i Clash Royale. 4 odcinki na najbliższe 1, 2, 3, 4, 5 dni. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Także jeszcze raz trzymajcie się. Dziękuję za 5000 subów. Trzymajcie się. Na razie. Hej.